Witajcie kochani na kanale Co ugotujemy to.
Zjemy.
Dzisiaj zapraszamy Was na ekspresowy i dietetyczny serniczek z borówką. Jeśli Wam się przepis spodoba, lajkujcie, komentujcie oczywiście i subskrybujcie kanał, jeśli chcecie tutaj zostać na dłużej, a my zabieramy się Piona.
Do roboty.
Moi drodzy, serniczek będzie na foremkę o średnicy dwadzieścia dwa centymetry. Ja już tą foremkę wyłożyłam folią spożywczą po to, żeby ciasto nie przeszło tą metalową blaszką, bo nie lubię takiego smaku właśnie ciasta, <laughs> które przejdzie, ponieważ na przykład mamy tutaj owoce, a owoce mają odczyn kwaśny i jeśli owoc na przykład wejdzie w reakcję z tą blaszką, to często jest tak, że się utlenia, więc dlatego ja tutaj folijkę założyłam. No i kochani, ciasto składa się z bardzo prostych składników. trzysta gramów borówki amerykańskiej. Borówka amerykańska jest takim owocem, który jest niskowęglowodanowy, a jednocześnie bardzo smaczny i również daje takie odczucie leciutkiej słodyczy, szczególnie jeżeli borówka jest dojrzała. Dwie galaretki, to jest kolejny nasz składnik. Mogą być to galaretki przejrzyste, ale my akurat nie mamy takich, bo mamy tylko wiśniowe, więc wiśniowe wykorzystam. I kilogram serka twarogu sernikowego. U nas jest to twaróg, który ma sześć procent tłuszczu, czyli taki niskotłuszczowy twarożek. Dlatego ten nasz serniczek będzie, można go tak określić, dietetyczny. Do przygotowania ciasta potrzebna jeszcze będzie taka dość sporych rozmiarów miska. I od razu Was uprzedzam, jeżeli lubicie bardzo słodkie ciasta, nie jesteście przyzwyczajeni do takiego smaku lekko słodkiego, to możecie do tego serniczka dodać cukier. Powiem Wam, w którym momencie można dodać cukier albo słodzik. My osobiście będziemy mieć słodkość jedynie pochodzącą z galaretki, bo jak wiadomo, w galaretce jest także cukier zawarty. I ktoś mi ostatnio zgłaszał, że dodaje się maltodekstrynę, ale tutaj jest dokładnie cukier, żelatyna, regulator kwasowości, ekstrakt z czarnej marchwi, hibiskusa i aromat, więc jest tu No nie ma tutaj nic takiego złego, jeśli chodzi o ten skład. A my z Marysią ostatnio się właśnie odchudzamy i dlatego robimy taki bardzo niskocukrowy deser. A jak wiadomo, deserów od czasu do czasu chce się zjeść, więc my tak robimy raz może w tygodniu, albo znaczy to będzie pierwszy raz od trzech tygodni, kiedy robię praktycznie coś takiego ala słodkiego, coś takiego ala deser, więc trzeba też zaspokoić taką swoją potrzebę na zjedzenie czegoś po prostu deserowego, tak to określę. Wszystko będziemy przygotowywać właśnie w tej misce, czyli nie bawimy się na różne inne pojemniki. Wsypujemy galaretki do miski. Do miski wlewamy dwieście pięćdziesiąt mililitrów gorącej wody i rozpuszczamy galaretkę. Jeżeli potrzebujecie więcej słodyczy, to w tym momencie już możecie dodać sto gramów cukru, sto pięćdziesiąt gramów cukru, <clears throat> w zależności od tego, jak bardzo słodkie serniczki lubicie. My, tak jak powiedziałam, nie będziemy dodawać cukru. Rozpuszczenie żelatyny jest nieco czasochłonne. U mnie to trwało około dziesięć minut ciągłego mieszania, ponieważ tutaj mamy niewiele płynu. Jeżeli nam bardzo ten płyn przestudzi się, można leciutko podgrzać. Ja tą miskę po prostu podgrzałam i dzięki temu żelatyna się rozpuściła, jak widzicie. Natomiast y, pamiętajcie, żeby nie zagotować tego płynu, bo jeśli zagotujecie, no to niestety żelatyna straci swoje właściwości. No i można powiedzieć, że po dziesięciu minutach mieszania żelatyna się już rozpuściła i teraz przystępujemy do dalszej pracy. Używamy, moi drodzy, zwykłych trzepaczek od miksera i mieszamy ten twaróg z wiaderka z galaretką.
Mieszanie, moi drodzy, jest bardzo szybkie, ponieważ galaretka zacznie zaraz nam tężeć w zetknięciu właśnie z tym zimnym twarogiem. I teraz, moi drodzy, dodajemy połowę borówki. Borówka ma być umyta i osuszona. I mieszamy wszystko razem. I od razu wylewamy serniczek do foremki. Ten serniczek ma bardzo dużo białka, także <clears throat> jest on idealny, jeżeli właśnie powiedzmy jesteśmy na jakiejś diecie. Także ten deserek bardzo polecam osobom, które są na diecie. Jeżeli zjemy sobie taki średni kawałek, nie zgrzeszymy zbyt mocno, ze względu na to, że to nie będzie jakieś wielkie odstępstwo, ze względu właśnie na to, że tutaj mamy dużo białka i stosunkowo mało węglowodanów. Teraz układamy na wierzchu pozostałą borówkę. Oczywiście w momencie, kiedy już cała masa będzie tężała, ja tutaj y, praktycznie robię to od razu po wylaniu do foremki i praktycznie po godzinie w lodówce deserek będzie już gotowy. Marysia akurat teraz ćwiczy, dlatego nie włączałam jej do procesu przygotowania ciasta, bo wolę, żeby sobie poćwiczyła, niż gdyby ją odciągać od tego. Ale na pewno się jeszcze pokaże Marysia. No. I tak przygotowane ciasto wkładamy do lodówki. Popatrzcie, jak już ładnie tężeje. Minęła właśnie godzina od włożenia do lodówki. Popatrzcie, już pięknie galaretka stężała i nasz serniczek jest już gotowy. Więc ja go otwieram. A tu nasz serniczek, więc Marysia już przygotowana, <laughs> dopiero co z wanny wyszła. Dobrze, to my próbujemy. Jak Ci będzie smakował? Ciekawa jestem, czy wystarczająco słodki.
I jak?
Pyszne, mamusiu.
Mm, mi też smakuje. Mm. Pyszności, moi drodzy. Zobaczcie, nie trzeba tak dużo cukru, żeby pyszne ciasto zrobić. Mm-hmm. Prawda, Marysiu?
Mhm.
No. To co, polecamy?
Tak.
Polecamy Wam ten przepis. Róbcie sobie takie dietetyczne ciasta i delektujcie się ich smakiem. A my się już z Wami pożegnamy. Pamiętajcie, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. A my już się... E... Co zrobimy?
Żegna.
<laughs> My już się pożegnamy, już drugi raz powtórzyłam. Ale dobrze, trzymajcie się ciepło, mimo tej chłodnej wiosny. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnych.
W filmach.
Pa!
Pa.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.